Hej! Na początek chciałbym zaznaczyć, że zdaję sobie sprawę, że tworzenie filmów o nim, podobnie jak jego występ w Hejt Parku, dla niego nieporównywalnie więcej pozytywów niż negatywów. Po tym jak Jaś zobaczył, że po samym wspomnieniu o nim w poprzednim odcinku przez Krzysztofa Stanowskiego sprzedaż urosła mu pewnie kilkasetkrotnie i wyprzedał się cały nakład 200 sztuk jego książki,
Na szczęście 200 egzemplarzy, które były jeszcze w sklepie, się sprzedały, więc dzięki za reklamę.
Myślę, że twojemu wydawcy trzeba podziękować. Po moim twicie.
nie zdziwiłbym się, gdyby drukarnia pracowała teraz pełną parą, drukując kolejne egzemplarze. Wiem, że nieważne jak o tobie piszą i mówią, ważne, żeby nie przekręcali nazwiska. I wiem o tym, że po tym tygodniu Jaś Kapela stał się niemalże celebrytą, co widać chociażby po wpisach innych lewicowych aktywistów na Twitterze jak Maja Staśko, czy samą jego arogancją, wyzywając Stanowskiego,
Jasiu, co chcesz powiedzieć?
Pozdrowienia dla Krzysia Stanowskiego. Mam nadzieję, że jesteś z siebie zadowolony. Kmiocie.
czy wyzywając inne osoby na debaty, a nie przyjmują je z jednego powodu. Nie chcą przysparzać jeszcze większego rozgłosu głupocie Jasia Kapeli, powiększać jego zasięgów i robić mu darmowej reklamy, co bardzo mocno prowokuje Jasia Kapelę, bo zdaje sobie sprawę, że jest to jego 5 minut na zrobienie dobrych pieniędzy i utrzymanie zasięgów w przyszłości. Za rok zapewne zmieni osobowość i będzie próbował budować postrzeganie swojej osoby na nowo, napisze wiersz, pożegnanie z przeszłością i zacznie nowe życie bez kontrowersji. Życie wiele razy pokazywało, że nieważne co człowiek by zrobił, później i tak wszyscy o tym zapomną, a obserwujący pozostaną, prawda? Przecież nikt już nie wypomina Kim Kardashian, jak zaczynała swoją karierę, nikogo nie interesuje autobus Linkiewicz, łóżkowe filmiki, seksmasterki czy patologia Rafoniksa. Teraz to są przecież inni ludzie. Jaś Kapela uważa, że co piąta kobieta w Polsce została zgwałcona.
Co piąta kobieta w tym kraju została zgwałcona.
Przemocy wobec kobiet. Co piąta kobieta w tym kraju została zgwałcona?
Tak, taki jest raport. A ty nawet nie słyszałeś.
Czyli poczekaj, to wychodzi 4 miliony zgwałconych kobiet w Polsce?
Tak, możliwe.
Tak?
No.
I ty w to wierzysz?
Powołuje się on na raport, w którym same twórczynie podkreślają, że nie jest on reprezentatywny, a statystyki są niepełne i nie reprezentują skali zjawiska. Mimo to Jaś Kapela uważa ten raport za dobry, rzetelny i w niego wierzy.
No jest to najnowszy raport, jaki posiadamy na ten temat.
Okej. A nie myśleliście o tym, żeby zrobić taki reprezentatywny raport? Tak, no.
No ja rozumiem, że cię nie przekonuje, nie mamy w tym momencie lepszych.
Nie macie lepszych. To może lepiej ten do śmieci wyrzucić i jak wrócić, jak będziecie mieli lepszy.
Różne inne badania też potwierdzają skalę przemocy wobec kobiet.
Aha.
Co więcej, Jaś zna gwałcicieli, a mimo to nic z tym nie robi, a gwałciciele dalej są na wolności i mogą dalej gwałcić i powiększać grono ofiar.
No, znam wystarczająco dużo gwałcicieli i wystarczająco dużo zgwałconych osób, żeby tak...
Czy można to odebrać za próbę obrony gwałcicieli? Nie wiem, ale w takim wypadku wydaje mi się, że zjawisko, gdy widzisz takie zjawisko, to bierność jest równie zła jak sam czyn i powinien być on piętnowany. Co więcej, niezgłaszanie tego typu przypadków podlega karze pozbawienia wolności zgodnie z kodeksem prawnym prawa polskiego.
Nie, nie mówię, co dla ofiar zrobiłeś, tylko co zrobiłeś przeciwko tym gwałcicielom.
<laughs> Nie jest to twój interes.
Tak więc Jaś wierzy w raporty, które w danej chwili mu pasują, ale nie wierzy w raporty policji odnośnie ilości gwałtów, czy w raporty odnośnie ilości wydanych pieniędzy na kulturę.
Mhm. Ale to dobrze, że poruszyłeś ten temat. Wiesz, ile w Polsce się wydaje na kulturę?
No,
Powiedz mi.
to jest pytanie do mnie czy do Jasia?
Tak? Nie, nie. Dziękujemy ci bardzo. Dzięki wielkie. W 2019 roku na kulturę w Polsce wydano 18 miliardów złotych.
Nie wierzę. Na pewno nie na honoraria dla artystów. <laughs>
Słuchaj.
Ale za to wierzy, że Robert Lewandowski oszukuje na podatkach, bo przecież tak przeczytał w jakiejś gazecie.
Wiem, że oszukiwał na podatkach, czytałem.
No, uważałbym na słowa, bo nawet nie ma żadnej sprawy, która przeciwko niemu się toczy.
No, tak czytałem w pracy, że były tam...
Mhm.
Der Spiegel donosił, że...
Okej. A prokuratura coś wnosiła, czy tylko Der Spiegel?
Nie wiem, aż tak bardzo nie badałem tego.
No właśnie, bo...
Z jednej strony Jaś wielokrotnie powtarza, że pieniądze to nie wszystko, że jemu one nie są potrzebne, jaki to jest bezinteresowny,
Bo w momencie, kiedy wszyscy będą podążali tylko za pieniędzmi, no...
a same pieniądze szczęścia nie dają.
Ale wiesz, że pieniądze nie są w życiu najważniejsze.
A z drugiej strony jednak sam jako jeden z nielicznych uczestników programu żąda pieniędzy
Przede wszystkim...
600.
<laughs>
600, pasuje?
No dawaj.
O, tam się
i to dwukrotnie, za drugim razem, bo jak stwierdził, za 600 zł jego czas już się skończył.
Tak.
Za 600 zł naprawdę mój czas się skończył.
Słuchaj, jak chcesz opowiedzieć o dochodzie gwarantowanym, to ci stówę dorzucę.
<laughs> Dobra, dawaj.
W porządku. A mówiłeś, że nie jesteś materialistą i że dla pieniędzy tego wszystkiego nie robisz.
Ale dla szczytnej idei dochodu gwarantowanego.
Rozumiem. Nie, dla idei to oddaj mi stówę, jak dla szczytnej idei.
No wiesz, no to moja praca.
Co całkowicie podważa jego wiarygodności.
Przynajmniej mam stówę.
I ktoś mi tu może teraz powiedzieć, że jestem hipokrytą, że przecież skoro jest kapitalizm, to za pracę trzeba płacić. Ja się z tym oczywiście zgadzam. Tylko tutaj nasuwa się jedno pytanie. Czy w tym przypadku aby na pewno? Jak już wcześniej wspomniałem, Jaś Kapela był bardzo mało znanym artystą, za to programy Stanowskiego przyciągają setki tysięcy widzów i większość występujących to widzi, dlatego nie chcę za występ pieniędzy, gdyż sam występ jest swego rodzaju zapłatą dla obu stron. Na tym polegają kolaboracje między twórcami o podobnych zasięgach. Widownia twórcy A dowiaduje się o twórcy B, co działa również w drugą stronę. W przypadku, gdy twórcy mają inne grupy odbiorcze, ale o podobnych cechach, może to skutkować tym, że część widzów obu twórców zostanie i będą oglądać filmy obu z nich. Przykładem mogą być tutaj młodzi ludzie, mężczyźni, w tym, że jedna z grup ogląda sport, jak w przypadku widzów Stanowskiego, a drugą grupą mogą być tu osoby zainteresowane na przykład polityką, które zaczną go oglądać po rozmowie na przykład ze Sławomirem Mentzenem. Podobnie jest w przypadku Quebo i osób, które słuchają jego muzykę. Jaś Kapela uważa, że w Polsce podatki są niskie i że chętnie płaciłby wyższe podatki, ale mimo to nie ma zamiaru założyć działalności gospodarczej, żeby takowe wyższe podatki płacić.
No bo na przykład zarabiały 2000 złotych średnio miesięcznie i po prostu nie mieliby na życie, gdyby opłacali 1200 złotych ZUS-u.
Że oni mogą. Okej.
Dodatkowo uważa, że jakoś trzeba artystów włączyć do systemu ubezpieczeń społecznych i emerytalnych,
Czy mamy ich odsyłać do opieki społecznej, tak jak sugerujesz, czy może w jakiś sposób ich włączyć w system, który ewidentnie nie działa?
Nie.
bo oni z tego żyją, prawda?
Jest problem z tym, że większość moich znajomych artystów, którzy żyje ze sztuki, nie ma ubezpieczenia.
Problem polega na tym, że skoro nie są w stanie opłacić tych składek, to znaczy, że jednak z tego nie żyją i z jakiegoś powodu ich praca nie jest potrzebna społeczeństwu na tyle, żeby móc się z tego utrzymać.
W każdym razie fakty są takie, że większość artystów zarabia dosyć mało na swojej twórczości i
Co więcej, gdyby te podatki były niższe, to większość tych artystów również mogłaby je opłacać.
ja nikomu nie będę żałował ubezpieczenia zdrowotnego, bo uważam, że każdy powinien w Polsce je mieć.
Proszę powiedzieć to samo przedsiębiorcom, którzy muszą te składki opłacać, często pomimo tego, że obecnie rząd zamyka im biznesy albo ogranicza ich działalność na tyle, że przynoszą straty.
Podsumowując, jeżeli artystów nie stać na opłacenie składek, to znaczy, że albo składki i podatki są za wysokie, albo ich twórczość nie przynosi korzyści społeczeństwu, żeby za nie płacić, albo powinni znaleźć inne źródło finansowania i traktować twórczość artystyczną jako hobby. Przynajmniej do czasu, aż zaczną zarabiać pieniądze pozwalające na ich utrzymanie.
Bo zajmują się sztuką i żyją ze sztuki.
A wiesz, że Adam Mickiewicz był nauczycielem?
Dodatkowo Jaś Kapela określa, kto ile powinien zarabiać i jak wydawać swoje ciężko zarobione pieniądze.
No bo nie potrzebuję tylu pieniędzy.
I co ważne, żeby nie zapomnieć dać jemu, jego pozostałym artystom.
No fajnie. I co, dlaczego nie chciałbyś wesprzeć tym właśnie 20 złotymi rocznie twórców, o których może nie słyszałeś na przykład?
Nic się nie stanie, jak on dorzuci się do ich lepszego życia.
Jeśli jeszcze z 20 złotych rocznie zapłacił na kulturę, za którą nie płacisz, to chyba ci się by krzywda nie stała.
Uważa również, że nikt nie powinien zarabiać powyżej miliona złotych rocznie.
Ja osobiście uważam, że nikt nie powinien zarabiać na przykład więcej niż 1 000 000 złotych.
Okej.
Bo po co? Od tego szczęście jego nie rośnie, a reszta powinna być dystrybuowana pomiędzy bardziej potrzebujących.
Problem jednak tkwi w tym, że gdyby nikt nie zarabiał powyżej miliona, to teraz nie byłoby tych wszystkich smartfonów, komputerów, telewizorów itd., które pan Jaś chce tak socjalistycznie opodatkować. Ludzie, którzy zarabiają takie pieniądze, bardzo często reinwestują te zarobione pieniądze, tworząc coś wartościowego, co zmieni świat, rozwijają swoje produkty, firmy itd. Gdyby im zabronić zarabiać więcej, to zapewne duża część ludzi nie miałaby bodźca do rozwoju, a tym samym hamowałoby to ich pomysły, a zamiast tego poświęcaliby ten czas na odpoczynek, po co mieliby się starać, skoro i tak nie przynosiłoby to żadnych dodatkowych profitów. Przykładem tego może być tu chociażby PRL, w którym osoby ambitne i pracowite były sprowadzane do całej reszty społeczeństwa. Skutek tego był taki, że ci ludzie nie mieli jakiejkolwiek motywacji do efektywnej pracy czy samorozwoju i często, jeżeli nie byli mocno związani z krajem, to po prostu z niego wyjeżdżali, żeby znaleźć miejsce, w którym ich umiejętności będą doceniane. Dlatego właśnie wszystkie te iPhony powstały właśnie w kapitalizmie i właśnie dzięki kapitalizmowi. Bawi mnie, jak widzę tweety ludzi piszących, że ten zły kapitalizm wyzyskuje ludzi, a pod spodem napis Sent from iPhone.
No, wiele osób zrzuciło się na tą zrzutkę, więc widocznie chcieli jej zrobić prezent i myślę, że może wykorzystać...
No wiem, no. No to zrobili, no ale ona, okazało się, że ten prezent nie kosztuje tyle, ile zebrała, no i opłaciła sobie jeszcze ratę kredytu. To jest w porządku?
No, myślę, że może robić z tym pieniędzmi co chce, tak.
Tak?
Nie chcę tutaj odnosić się do zbiórki na komputer przez jego dziewczynę, bo uważam, że każdy ma prawo zbierać pieniądze na co ma ochotę i jeżeli ktoś inny z własnej, nieprzymuszonej woli przeznacza na to swoje ciężko zarobione pieniądze, to oczywiście nie możemy mieć z tym żadnego problemu, bo każdy wydaje na co ma ochotę, prawda? Sam wielokrotnie wspierałem moich ulubionych youtuberów czy streamerów jakimiś donacjami czy płatnymi subskrypcjami, żeby dalej mogli robić to, co robią i dostarczać mi rozrywkę, gdyż zdaję sobie sprawę z tego, że w innym przypadku musieliby część czasu poświęcić jakiejś innej pracy zarobkowej. Problem jednak polega na tym, że o ile nie zbierasz na jakiś konkretny cel, a jedynie na działalność jakąś aktywistyczną, to możesz wydawać te pieniądze nawet na jedzenie czy, nie wiem, wakacje w Tunezji. To o tyle, jeżeli zbierasz na określony cel, to wypadałoby być uczciwym ze swoimi darczyńcami, a nie spłacać na przykład raty kredytu, prawda? Nawiązując do opłaty reprograficznej,
Umieściłem w jednym miejscu w internecie, ale potem pojawił się na profilach właśnie patriotycznych żołnierzy wyklętych.
Okej.
I tak krąży kultura. Nie wiem, czy
Rozumiem.
krążą różne rzeczy.
chciałbym jedynie wspomnieć jeszcze, że Jaś Kapela sam ukradł podkład do swojego Hot 16 Challenge od Kazika Staszewskiego z piosenki 12 groszy, ale w tym wypadku nie widział w tym żadnego problemu.
Chcecie więcej groszy, niedoczekanie, bez podwyżki podatków nic się tutaj nie stanie.
Podsumowując, Jaś Kapela pokazał, że opłata reprograficzna nie jest potrzebna, bo artysta zarabia 350 zł na godzinę, do tego ma jeszcze darmową reklamę.
Nie wiem, czy słyszałeś, że mamy czynienia z czymś takim jak katastrofa klimatyczna.
Jaś Kapela jest również hipokrytą, jeżeli chodzi o ochronę klimatu i katastrofę klimatyczną.
Jest nie w zgodzie z tą planetą, jak sam przyznałeś, jesz mięso <laughs> na przykład.
Zgodnie. Dlaczego? No.
Uważa, że czeka nas zagłada i prawi, jak mamy żyć, ale jak to w życiu bywa, samemu swoich zasad po prostu nie przestrzega.
Znaczy nie, zaraz, jak to nie żyjesz? Dlaczego już nie żyjesz? To raz na 30 mieszkasz w dwie osoby.
No, myślę, że na 30 na osobę.
Z jednej strony uważa, że nikt nie powinien mieszkać na więcej niż 15 metrach kwadratowych, a mimo to przeniósł się z 38-metrowego mieszkania do ponad 60-metrowego, bo tak mu się życie ułożyło.
Czyli to, co napisałeś, było nieprawdą?
Nie no, było prawdą, ale tak mi się życie ułożyło, że teraz mam więcej metrów, nic na to nie poradzę.
Okej, czyli poczekaj. Spędziwszy ostatnie 2 lata w dwie osoby na przestrzeni 36 metrów, jestem przekonany, że nikt nie potrzebuje więcej niż 18 metrów na głowę, a pewnie starczyłoby 15 i do tego powinniśmy dążyć. Ale tak ci się życie ułożyło, że masz 60 metrów.
Tak. No, mam za dużo miejsca rzeczywiście.
Już duszą wyobraźnią wyobrażam sobie, jak ktoś przykłada mu pistolet do skroni i każe mieszkać w trzykrotnie większym mieszkaniu niż sam on potrzebuje. Bo przecież działania Jasia Kapeli w żaden sposób nie przekładają się na to, jak wygląda świat, tylko ci wszyscy inni źli ludzie są temu odpowiedzialni. Drukowanie jego książek, których nikt nie chce czytać, też nie niszczy naszej planety, a drzewa były niezwykle zadowolone, jak ścinali je na jego książki.
Bym wolał, żeby tyle drzew nie ścinać, ale to nie drukowanie książek jest problemem. A na pewno nie drukowanie książek poetyckich w nakładzie 1000 egzemplarzy.
A nie jest?
Kolejną hipokryzją jest fakt, że chciałby zakazać kąpieli, a sam mówi, że często takowe bierze i podczas nich rozmyśla na przykład o sztuce.
Czy chcę żyć w świecie, gdzie będzie musiał się bić o butelkę wody?
Okej. Będzie się bić o butelkę wody.
Jest niestety takie ryzyko, że jeśli będziemy dalej podążać w kierunku takiej rozpasanej konsumpcji i zużycia paliw kopalnych, jak tutaj proponujesz, to tak.
Jak ja wezmę prysznic. Okej. Ale wiesz, żeby, bo potem, skoro to jest cały czas ten sam tekst, po którym ty zmieniłeś mieszkanie na większe, żeby się nie okazało, że ty nic innego nie robisz, jak w wannie leżysz i tam wymyślasz poezję.
Tak, czasami leżę w wannie i wymyślam poezję.
Okej.
Polecam wszystkim to, póki jeszcze możemy.
I tam ten sam tekst znowu.
Dodatkowo chciałby, żeby podróże samochodem czy samolotem były zakazane, a na pewno, żeby do jednego samochodu był wymóg przebywania co najmniej dwóch osób.
Prawdę mówiąc, nieustannie mnie dziwi, że w czteroosobowych samochodach jeżdżących po mieście przeważnie siedzi tylko kierowca. Jest to absurdalne marnotrawstwo i zbrodnia. Więc jeśli propozycja zniesienia prywatnej własności samochodów wydaje się na razie zbyt radykalna, na razie tak, to może chociaż zakażemy jeżdżenia samochodom, w których nie ma przynajmniej dwóch osób.
No.
Z tego co widziałem, Jaś kiedyś był w Dublinie, więc i w tej kwestii chyba coś nie wyszło. Nie wiem jak wam, ale wydaje mi się, że jeżeli ktoś ma jakieś wartości, które chce przekazać, to wypadałoby, żeby się ich trzymał i dawał jakiś przykład zamiast klasycznego ty rób, a ja popatrzę.
Otóż poczytałem badania na temat psów i <laughs> historii ich też. Psy nie są drapieżnikami, zasadniczo są wszystkożerne, nawet wilki mogą się w większości pożądzać.
Mam nadzieję, że źródło tych badań nie było to samo, co z gwałtami.
Ma on też psa weganina.
To ja też zrobiłem trochę badań i tak.
Są różne badania na ten temat. Psy świetnie sobie mogą radzić na diecie wegańskiej.
Tylko
Jest to mit pewnie rozpowszechniony przez hodowców <laughs> i producentów z branży mięsnej.
okej. Ja też zrobiłem
Jak można się spodziewać, pies ten nie został weganinem z wyboru, gdyż z reguły, gdy taka sytuacja ma miejsce, to okazuje się, że psa weganin kończy się w momencie, w którym ten dostaje do zjedzenia mięso.
Let her go.
Let her go.
Oh, she's obviously going to go, obviously. Oh, you little...
Yes.
I didn't swear.
Oh, and there is natural selection.
Oh, no.
Yeah. Oh, she's checking it out.
Oh, no.
Well, in fairness, the weather has cooled down quite dramatically.
<laughs> Yes, of course it has. Yes, <laughs> but look, this is a dog acting naturally, I think. And you know, in an environment that you're in where you've got a whole bunch of boys around all eating meat, you
Pies z natury jest zwierzęciem wszystkożernym, jednak większa część diety powinna składać się z mięsa. Na pewno nie powinien on jeść tego samego co człowiek, gdyż mamy całkowicie inną budowę anatomiczną. Z reguły jest tak, że im trudniej strawny jest pokarm, tym dłuższy powinien być przewód pokarmowy. Niestety warzywa czy produkty typu kasze długo się trawią, a krótki przewód pokarmowy u psa nie pozwala na to. pH w żołądku psa jest znacznie niższe, co pozwala na przykład trawić kości. Natomiast regularne podawanie naszym pupilom dużej ilości pokarmu pochodzenia roślinnego, a zwłaszcza zawierającego dużo błonnika, może prowadzić do poważnych zaburzeń pracy żołądka spowodowanych m.in. długim zaleganiem, wydłużeniem czasu opróżnienia i wzrostem pH.
Sobie to wynotowałeś, nie wiem skąd masz takie dane. Mój pies ma zbilansowaną dietę wegańską skomponowaną przez dietetystkę zwierzęcą.
Jaś Kapela myślał, że przyszedł do programu, w którym prowadzący jest troglodytą, a sam jest aroganckim, zadufanym w sobie człowiekiem,
Oraz chciałbym, żeby też w obiegu kulturalnym w całym <laughs> funkcjonowali trochę inni artyści od siebie.
który podczas rozmowy wielokrotnie gardzi klasą pracowniczą i wywyższa na piedestał artystów i twórców jako ludzi lepszych.
Czy chcemy być krajem ekspedientów, czy chcemy być krajem artystów i kłaść większe pole na kulturę.
Mhm.
No.
Ja wolałbym kraj ekspedientów, mówiąc szczerze. Jeśli mi pytasz, czy kraj ludzi pracy, ludzi, którzy chcą zarabiać na swój los, czy ludzie, którzy chcą leżeć na kanapie, bo nie pracują, i leżeć na kanapie i...
Ale dlaczego twierdzisz, że artyści nie pracują? <laughs> No ty chyba nie pracujesz.
Uważa, że kultura czy muzyka, która dotarła do milionów ludzi i im się spodobała, jest do niczego.
Ale generalnie treści się przebijają. Jak masz coś...
Ale nie wartościowe treści, tylko takie prostackie treści często.
W porządku? W porządku.
Nie jest to najlepsza kultura. Nie jest tak, że najlepsi twórcy są najlepiej wynagradzani. Jest...
Ale za to wychwala zdjęcie pościeli, jakoby było ono dziełem sztuki.
I poczekaj, i to jest sztuka jakaś?
Tak, jest to sztuka współczesna.
No ale tu ludzie leżą pod kołdrą i co z tego?
No, a artystka zaprojektowała taką kołdrę.
No super, no może ją sprzedawać w Carrefourze na przykład.
No, a jest to dzieło sztuki.
Bo według niego prawdziwy artysta powinien być nieznany.
Kękę, raper, kojarzysz?
Nie.
No i w porządku.
Widocznie za dużo zarabia.
Słucham?
Nie słucham takich raperów, co za dużo zarabiają.
Dlaczego?
No, tylko Kanyego Westa.
Dlaczego?
Szkoda tylko, że to właśnie nieznani artyści nie są w stanie zarobić na swojej twórczości.
Ciekawe i też sobie lubię posłuchać, chociaż nigdy nie byłem uzależniony od opiatów, ale
Dodatkowo artyści, którzy stali się znani, też kiedyś byli małymi twórcami, nieznanymi nikomu, często tworzącymi po godzinach pracy w swoim wolnym czasie. Wtedy również tworzyli świetne i ambitne treści, a to naprawdę nie jest ich wina, że stali się w końcu znani i rozpoznawalni.
fajnie, żeby ludzie mieli dostęp do kultury. Nie zawsze tylko tej, którą sobie znajdą, wybiorą albo podsuną im algorytmy korporacyjne.
A ten dostęp...
Dlatego musimy wspierać też osoby, których nie znamy. Rozumiem, że ty nigdy byś nie wsparł nikogo, kogo nie znasz.
Okej. A mam dostęp do tego, czy nie?
No tak, masz teraz dostęp, możesz przeczytać sobie, potem ci zabiorę, więc korzystaj szybko.
Kolejnym problemem jest fakt tego, jak miałoby wyglądać zostanie artystą zawodowym i dostawać te pieniądze z opłaty reprograficznej.
Że są wybitni, no to ktoś musi uznać, kto jest wybitny. Czy nie?
No tak, są różne gremia ku temu, stowarzyszenia.
Oczywiście decyzję tę miałoby podejmować jakaś komisja, która określałaby, że ty jesteś artystą, bo tworzysz to, co nam się podoba, a ty już nie, bo nam się nie podobasz. Podejrzewam, że tego typu działanie wykluczy jeszcze więcej osób z możliwości bycia artystą, a pieniądze będą otrzymywać ci, którzy w rzeczywistości ich nie potrzebują. Ewentualnie w tej branży również dojdzie do łapówkarstwa i kolesiowstwa i nagle artystami zaczną być żony muzyków, ich dzieci oraz dalsza rodzina, którzy w rzeczywistości nic artystycznego nigdy nie robili.
No jeśli będzie robił te zdjęcia ścianek działowych tak pięknie, że będzie to jego główna działalność zawodowa i będzie dzięki temu zarabiał jakieś pieniądze.
Nie, no właśnie nie będzie. Tylko on będzie uważał, że to jest piękne.
No ale to nie jest to ustawa o uprawnieniach artysty hobbysty, tylko o ustawach artysty zawodowego, czyli takiego,
Nie będzie, no nie będzie.
Okej, wiem, będzie komisja, która będzie musiała stwierdzić, czy ktoś jest zawodowym artystą.
którego żyje w większości ze sztuki.
Ustawa budżetowa na rok 2021 zakłada prognozę dochodów do budżetu państwa na kwotę 404,5 miliarda złotych. Tymczasem Jaś Kapela zakłada, że na przeżycie każdemu człowiekowi powinno wystarczyć 800 zł miesięcznie.
Można za 800 zł przeżyć. 1000 może, no.
1000 złotych dla każdego w Polsce.
Tak.
Więc dla każdego mieszkańca powinien przypadać dochód gwarantowany w wysokości 1000 zł, co pochłonęłoby niemalże cały budżet państwa.
Czyli ty byś, żeby było łatwiej, dałbyś każdemu po 1000.
Nie ma sprawy. Tak.
I wtedy jest łatwiej.
Powszechne, uniwersalne.
Na szczęście Jaś Kapela i w tym przypadku jest w stanie sobie poradzić, wystarczy tylko podnieść podatki.
I skąd byśmy to wzięli?
No z budżetu. Może trzeba by trochę podatki zwiększyć, ale
Ale przecież budżet od nas bierze pieniądze.
Oczywiście nie dla niego i jego kolegów artystów, ich przecież na to nie stać. Co śmieszne, za sam udział w programie dostał praktycznie tyle, ile sam uważa, że człowiekowi jest potrzebne do przeżycia. Nie wspominając już o tym, że państwo nie ma przecież własnych pieniędzy, tylko to, co nam zabierze w podatkach, to chciałem tylko zapytać, jaki jest sens zabierać każdemu, żeby następnie uzbierać na dochód podstawowy, a potem oddać każdemu po 1000.
dla wszystkich i dzięki temu wszystkim będzie żyło się lepiej, społeczeństwo będzie bardziej kreatywne.
Okej. Ale po co mi ten 1000 złotych?
Bo łatwiej jest przyznawać świadczenia powszechne niż wyliczać komu dać, a komu nie dać.
Jeśli taką kwotę dostanie każdy, to nie wniesie ona realnie nic do gospodarki, więc ceny po prostu bardzo szybko się dostosują, tak zwane zwiększy się inflacja, która szybko w koszyku zakupowym Polaków zje ten dodatkowy 1000 i wyjdzie na zero, przez co prawdopodobnie ucierpią najbiedniejsi.
No, idealna sytuacja byłaby rzeczywiście, gdyby dostawali wszyscy minimalny dochód gwarantowany, bo właściwie każdy wykazuje się jakąś kreatywnością w swoim życiu i na przykład coś tworzy albo może robić pożyteczne rzeczy społecznie, niekoniecznie wynagradzane finansowo.
Jakiś dochód gwarantowany? Okej.
A w najgorszym wypadku, nie dość, że wyszłoby to na zero, to w dodatku mogłoby znacznie podnieść poziom inflacji i w długim okresie doprowadzić do katastrofy gospodarczej. Znalazłem jedyny pozytyw Jasia Kapeli w całej tej rozmowie, jest on zawarty w jednym zdaniu.
Nie chcę mieć dzieci.
I dzięki Bogu, niech tak zostanie. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Cześć.